Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek z Dowodu Zbrodni, gdzie zgłaszam, gdzie pokazuję wam cheatera, którego możecie wy zgłosić za pomocą właśnie linka, który wam podeślę. Mamy kolejnego Polaka, jak widać on jest w jakiejś grupie SLS Sports, chyba to jest, tak, to jest grupa, jest z jakimś swoim kumplem, możliwe, że tam ktoś jeszcze do tej grupy należy. W każdym bądź razie dzięki użytkownikowi, który na YouTubie zwie się Voldi, mam przyjemność właśnie pokazać wam to demko. No i udowodnić, zaprezentować, że ten oto człowiek zasługuje na bana, przynajmniej na Counter Strike Global Offensive. A zatem według mnie i według właśnie Voldiego posiada on WH. Już na samym początku, kiedy właśnie zaczynała się rozgrzewka, można było zobaczyć, że nawet chyba miał jakiegoś tam auto-aima, ale auto-aim ten nie powodował, że wszystkie kule leciały w przeciwników, tylko że po prostu śledziły ruchy przeciwników. Nie będę teraz cofał, bo tak jak mówię i często to wspominam, tutaj to demko się buguje czasami i nie chciałbym po prostu restartować gry, żeby wam z powrotem tutaj pokazać wszystko. Zatem <clears throat> będę starał się tutaj na bieżąco wam komentować. Ok, otworzę sobie może ten panel, tutaj sobie przewińmy, no i popatrzmy. Zobaczcie, że jego celownik będzie przez cały czas praktycznie namierzony na przeciwników, wie, gdzie się ich wszystkich spodziewać. Poza tym to zobaczymy za chwilę. O, akurat zginął. No, WH ma, ale niestety nie potrafi strzelać. Jest to raczej normą, jeśli chodzi o cheatów. Kolesie po prostu podwyższają sobie jakieś ego, ale zupełnie nie potrafią dalej grać. No i zobaczcie, czeka, czeka na kolesia, wie, że zaraz wyjdzie, no ale jego celność woła o pomstę do nieba. To akurat się powstrzymał, nie strzelał przez tą blachę, bo wiedział, że byłby to oczywisty cheat. Zatem jeszcze powiedzmy tam próbował to ukryć, no ale takich rzeczy się nie da ukryć. No. Jeżeli ktoś taki jak ja gra 1000 godzin prawie w CS-a, no to naprawdę to jest ciężkie do ukrycia. No zobaczcie, od razu wiedział, że tutaj z lewej strony wyjdzie, oddał strzał, odwrócił się, ten mu uciekł, jeszcze próbował go przeskanować przez ścianę, no ewidentny WH. Przewijmy sobie może trochę dalej. Teraz będzie dobra akcja, ponieważ zobaczcie, on wie dokładnie, gdzie on się znajduje, w ogóle się nie rozgląda na boki. Mógł przecież siedzieć po prawej stronie za skrzynką, gdzieś po prawej stać. On cały czas, zobaczcie, on sobie tutaj przeszedł, wiedział, że tam stoi, nic mu nie zrobi. Czekał na swoich kompanów, tutaj jeden jego towarzysz właśnie podchodzi. No i on doskonale wie, że tam się znajduje przeciwnik, więc tutaj się niczego nie obawia.
Tutaj też się trochę powstrzymał przed strzałem w tego Skyhacka, chyba takiego nick brzmi. Tutaj też widzicie, że patrzył w ten punkt, gdzie stał counterterrorysta, więc no naprawdę żałosne, żałosne. No tutaj teraz, że niby nogę widział. Teraz zaraz zeskoczy i będzie próbował go zabić. No dobra, już taki pre-fire typowy, no ale z celnością naprawdę nie grzeszy. Ok, teraz będzie wiedział, że tutaj koleś z góry wyjdzie, od razu strzeli, ledwo co go widział. Tak jest, no i oczywiście zginął, bo nie potrafi zupełnie tego WH wykorzystać. Cienka masa z niego. <laughs> No dobra, no i obejrzyjmy dalej kawałek. Tutaj będą się podsadzać, to już nic ciekawego nie będzie. O, to był dobry motyw, nie wiem, czy widzieliście, ale przycelował idealnie na tego terrorystę. Oczywiście chodzi mi o nick tego kolesia, ale chodziło mi o counterterrorystę. Więc dokładnie wiedział, gdzie był. Tutaj zaraz zobaczycie sytuację, w której tamten przeciwnik odda strzał przez skrzynkę, bo ten się lekko wychyli. O właśnie, w tym momencie. I od razu ma przycelowane na głowie przeciwnika i go zabija kilkoma celnymi strzałami. Zatem jak widzicie, no koleś ma ewidentne WH, auto aima nie ma, bo strzela bardzo słabo. Ok, tutaj kolejnego zabił. Teraz zobaczcie, że tutaj counterterrorysta się przesunie na spawna. Ten się w ogóle tutaj nie rozgląda. Tutaj oczywiście patrzy na swoich. No i zobaczcie, on sobie po prostu wchodzi. Rozgląda się, gdzie są tamci, gdzie tamci poszli. Daje info, żeby wplantowali, bo jest czysto. Ja tutaj sobie przewinę, bo tutaj nic ciekawego nie będzie. Ok, to widzieliście, że od razu strzela do tamtego. Tutaj kolejny przyjdzie. Zobaczcie, już celuje wyżej, bo już wie, że tam jest. Ok, teraz poszedł flash. No i zobaczcie, jaka bania. No, nic dodać, nic ująć. Nic dodać, nic ująć. Myślę, że nie ma sensu dalej oglądać tego demka. Tutaj ewidentnie widać, że koleś zasługuje na bana. Zatem zapraszam Was do opisu tego filmu. Tam będziecie mieli link do jego profilu i oczywiście dodaną regułkę, z jaką ja tego kolesia zbanowałem. Mam nadzieję, że dostanie bana i to dosyć szybko. Dzięki jeszcze raz Voldi za podesłanie mi tego demka. I jeśli Wy chcielibyście właśnie mi takie demko podesłać, to pamiętajcie, że musicie wysłać mi dwa pliki. Kiedy pobieracie demko z poziomu gry, z menu, tworzą Wam się na dysku w folderze głównym Counter Strike'a, potem CSGO, a następnie Replays. Tworzą Wam się dwa pliki. Jeden główny z całym gameplayem, którego waga zależna jest od tego, jak długo tutaj gra trwała. Oraz drugi plik z rozszerzeniem dem.info, który po prostu przechowuje informacje na temat chyba użytkowników, jakiegoś czata prawdopodobnie, albo po prostu pozwala nam na uruchomienie tego demka. Zatem nie jeden, tylko dwa pliki musimy podesłać, czyli pakujecie je, wrzucacie na jakiś hosting, podsyłacie mi linka do tego hostingu, ja to pobieram i nagrywam ten właśnie materiał. Zatem to tyle. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście oceniajcie i komentujcie. Dajcie znać, czy zareportowaliście typa. Oczywiście rozsyłajcie to innym ten materiał, żeby mogli sobie zobaczyć i również go zareportować. A jeśli jesteście nowymi użytkownikami, to zachęcam Was do subskrypcji, bo takich filmów będzie o wiele więcej, a może też zainteresują Was jakieś inne serie. Zatem to tyle ode mnie. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!
I'm planting. Bomb has been planted. Terrorists win.